Dzień dobry Państwu. Wkrótce nowy rok i dlatego z serca płynące życzenia szczęśliwego nowego roku. Proszę Państwa, myślę, że najważniejsze w tym roku będzie to, byśmy zachowali trzeźwość umysłu, pokój ducha, spokój, żebyśmy się nie bali. No bo żyjemy w świecie przemian. Żyjemy w świecie przemian globalnych i również po ostatniej zmianie warty w Polsce myślę, że będziemy żyli w świecie przemian w Polsce. Może nie tych gospodarczych, ale głównie kulturowych, czyli wejdzie do Polski ta cała rewolucja, z którą my tutaj w Kanadzie jesteśmy obznajomieni, z którą mamy do czynienia od ładnych paru lat. Ta pedagogika zmierzająca do przemiany polskiego społeczeństwa będzie coraz bardziej obecna w życiu społecznym i kulturalnym w Polsce. Także myślę, że Państwo mieszkańcy w Polsce powinni sobie z tego zdawać sprawę, być na to przygotowani i mieć na to odpowiedź wewnętrzną, ale również taką społeczną. Mówić innym ludziom o tym, co się dzieje dookoła, bo myślę, że większość z nas tej przemiany nie chce. Ta przemiana jest nam narzucana. Jeśli chodzi o sytuację globalną, zagraniczną, to chyba wszyscy wiemy, że jest bardzo trudna, ponieważ Zachód traci swoją pozycję, którą miał kiedyś i to traci ją nie tylko przez to, że jest podkopywany z zewnątrz przez globalne południe, przez Chiny, przez ten sojusz BRICS coraz bardziej szeroki, do którego przyłączają się nowe społeczeństwa, nowe państwa. No, chociaż ostatnio prezydent Argentyna tutaj jak gdyby jest wyjątkiem, Stanom Zjednoczonym udało się doprowadzić do tego, żeby ona do tego sojuszu nie przystąpiła. Ale Zachód jest również podkopywany, osłabiany na własne życzenie przez tę całą rewolucję globalistyczną, przez klimatyzm, którego jesteśmy świadkami na co dzień, przez to, że usiłuje się nas praktycznie uzależnić od jednego rodzaju energii, energii elektrycznej. No i w krajach takich jak Kanada to doskonale widać, czym będzie skutkowało to, że ogrzewanie będziemy mieli elektryczne, transport będziemy mieli elektryczny w sytuacji, kiedy sieć przestanie działać. Przewodzą nami ludzie, którzy nie do końca mają to, jak to się teraz modnie w Polsce mówi, ogarnięte. Tym bardziej, że oni sami przyznają, że są niektóre aspekty tej zmiany, tej rewolucji, o których oni nie wiedzą, jak będą wyglądać i po prostu idziemy na żywioł. Jak choćby w przypadku tego, co będziemy robili z tymi zużytymi bateriami z samochodów elektrycznych i nie tylko, ze wszystkich innych środków transportu. Nikt tego na razie nie wie, ale idziemy całą parą w baterie elektryczne.
Proszę Państwa, no mamy do czynienia z socjalizmem po prostu. Wolny rynek został odłożony do lamusa, bo oczywiście myślę, nikt z Państwa nie jest przeciwny samochodom elektrycznym jako takim, jeżeli one będą wygodne, łatwe, szybkie do ładowania, będą miały bardzo duży zasięg i tak dalej. Myślę, że to jest bardzo dobra rzecz, przesiąść się do takiego samochodu, który jest bardzo zrywny, ma bardzo dużo plusów, tylko no jego minusem na razie jest to, że niezbyt wygodnie się nim, zwłaszcza w kanadyjską zimę, jeździ. A co za tym idzie, no będzie to dla nas duży problem, a rząd ten problem chce nam po prostu na głowę narzucić. I tak samo jak z wieloma innymi problemami. Także stwarzamy sami sobie problemy, które nie dość, że mamy tych problemów tyle dookoła, to stwarzamy je sami. No i oczywiście, tak jak w każdym socjalizmie, będziemy je później usiłowali dzielnie rozwiązać. Więc problem przywództwa to jest jeden z głównych, którym się boryka świat Zachodu. Proszę Państwa, ale to są wszystko, jak to mówią, betki. Ważne jest to, żebyśmy zdrowi byli, ważne jest to, żeby nasze rodziny się kochały. Tego właśnie na nowy rok Państwu życzę, bo zawsze świat był jakiś, zawsze świat był niebezpieczny, zawsze w świecie były straszne wydarzenia. Ludzie żyli w czasach rewolucji, żyli w czasach wojen, żyli w czasach różnego rodzaju kryzysów, biedy. Więc doceniajmy to, co mamy i tak jak powiedziałem na początku, dbajmy o to, żebyśmy mieli otwartą głowę, żebyśmy potrafili to wszystko oceniać i żebyśmy się nie bali. Myślę, że w dzisiejszych czasach to jest najważniejsze przesłanie. Kochajmy się, nie bójmy się, wszystko będzie dobrze. Szczęśliwego nowego roku.